Hej ekipa, witam was Staniu, witam was ponownie w Medieval Dynasty. Tak jak obiecałem, powracam do tego tytułu, powracam do naszego średniowiecznego, naszej średniowiecznej osady, naszego zaścianka, gdzie będziemy dalej się bawić w trybie troszkę nocnych pogaduszek, czyli na Discordzie co sobotę mniej więcej staram się nocny maraton dwugodziny zrobić, a te osoby, które nie mogą, macie ten materiał w zapisie, więc serdecznie was zapraszam do oglądania. Natomiast jak widzicie, troszkę się pozmieniło od ostatniego nagranego odcinka, natomiast w tym momencie, jak widzicie, nasza osada to jest naprawdę więcej domostw, mamy nawet kurnik i w tym momencie już, słuchajcie, mamy cztery obywatelki. I dziś, no nie wiem czy akurat dziś, ale dzisiaj przygotuję się do tego na pewno, aby jedna z tych wybranek stała się moją żoną. Tak, w końcu pora zająć się tym krokiem, w końcu pora się odważyć i zrobić coś z sobą i założyć tutaj prawdziwą dynastię. Jeżeli chodzi o dalsze kwestie, będziemy tutaj oczywiście technologicznie rozwijać się w kierunku magazynów zasobów, nie w stronę, w stronę kopalni, bo tutaj z tego co się orientowałem, żelazo najlepiej wychodzi, ale kiedy do tego dojdziemy, no pewnie jeszcze troszkę nam zejdzie. W każdym razie będę chciał chata myśliwska, nie, gdzieś to było, gęsiarnia, jak widzicie tutaj, warsztat poziom drugi, kuźnia. Kuźnia poziom drugi to jest mój priorytet też na najbliższe e, spotkania, aby dojść do brązu, bo brąz wbrew pozorom jest lepszy niż zwykła miedź. Brązo, z, rzeczy z brązu są bardziej wartościowe, a też potrzeba do tego niedużo. Jeżeli chodzi o dalsze kwestie, tematy, jakieś tutaj uprawy, to w tym momencie mam tak założone, że teraz mam czwartego człowieka, który w tym momencie będzie nam rozsiewał chyba kapustę z tego co widzę, ale to zaraz się upewnię, co jest w ogóle kapustą, co jest latem rozsiewane. Poczekajcie, prosty worek, najprościej tutaj chyba w, w zweryfikować, no chyba że wy macie jakąś inną metodę, ale latem można tylko właśnie kapustę lub nawóz. No to mamy jeszcze dwa dni, mam nadzieję, że nasza nowa Baldwina to jest Lorelei Ludwika, przepraszam, Ludwika jest naszym rolnikiem, ona już chyba jest prawie na miejscu, się zajmie tymi działaniami, a ja oczywiście jej troszkę ułatwię, bo tam jeszcze muszę zlikwidować jedną zasadniczą rzecz, tylko dajcie mi młotek do ręki i będziemy tutaj, ona ma, ma zadanie sobie tutaj przetwarzać, ładnie to będzie to poletko uprawiać. Okazuje się, że jednak to co myślałem, że te pola będą z Afriko, nie są, więc pora chyba je zlikwidować, żeby po prostu nie zawracały gitary, skoro i tak Za nie muszę płacić. To wolę już płacić jeden taki konkretny podatek i łatwiej zarządzać tym polem, bo naprawdę lepiej się edytuje niż takie kawałki, które w sumie nic mi tu nie dają. Tutaj mam jeszcze sporo do naprawy. Oj, popra-, pardon. Do budowy, tak, budowa, proszę, budowa. Tutaj będzie taki płotek, tak jak widzicie, tylko patyków tutaj nam trzeba. No i zobaczymy tutaj, co dalej w tym kierunku zrobimy. Jeżeli chodzi o to, co dzisiaj będę chciał zrobić, to po prostu wykupuję, słuchajcie, technologicznie. Tylko żebym teraz to dobrze zrobił, bo muszę znaleźć stołek skód, stół skód, ława skód. Jeżeli chodzi o to, bo później magazyn zasobów to jest tutaj dom, drewutnia i tak, dopiero tutaj w drewutni poziom dwa tysiące pięćset, daleko do tego drewniana ława, ale to my nas, nas to nie interesuje. Stół skód, poproszę za pięćset. Ława skód, proszę za, pie-, za pięćset i stołek skód za dwieście pięćdziesiąt. Dlaczego to kupuję? Sta-, powiecie, stanie, przecież wydajesz kasę na dekorację zamiast na coś lepszego. Z prostego powodu, słuchajcie, mam wziąć ślub, prawda? Więc trzeba by tutaj wesele jakieś wyprawić, a w tym celu, no trzeba się jakiś zastaw, a postaw się. Wymyśliłem sobie, że w tym miejscu postawię nasze stoły, naszą uczta w tym miejscu się właśnie będzie odbywać, blisko do magazynu jednego i drugiego, tutaj trochę studnie przesunąłem i idealnie w tym miejscu można by te stoły stawiać, więc to co? Bierzemy, proszę, tu jest jeden stół, tylko trzeba to ładnie ustawić, stół będzie jeden tak ustawiony, proszę, ciach. Teraz postawmy drugi stół w tak samym układzie, więc proszę tutaj na stół wskakujemy i żeby ładnie to wszystko równiutko było, proszę, stół biesiadny mamy. No, powiedzmy, że równo jest, nie będziemy się tutaj czepiać czego, w końcu to jest wiejskie wesele. Więc teraz już postawimy dwie ławy w tą stronę, chyba że w sumie możemy postawić dla pary młodych, czyli dla mnie i dla mojej wybranki w taki oto sposób. No, to powiem wam szczerze, chyba to się ładnie będzie prezentowało. Do tego oczywiście trzeba teraz ławy dostawić, stoły, siedziska i mamy tutaj ława skód, proszę. O, jak ładnie się na osoby tutaj pasują, więc no to co, ustawimy sobie tu jedna tu, proszę bardzo, jaki ładny stoł, stołek jest, mamy to. Teraz stół skód, nie stół, przepraszam, to nie stół, tylko siedzisko, ława, tak, proszę, to jest kolejne dwie, mamy to i teraz z drugiej strony to samo zbudujemy, więc proszę bardzo, raz, dwa, trzy, tutaj dwie osoby i tutaj dwie. Oczywiście tych gości planuję więcej zaprosić, nie tylko tyle, co widzicie, bo tutaj będzie naprawdę uczta godna królów, a przynajmniej na tyle, na ile mam możliwość tego. A teraz trzeba posi-, postawić te zwykłe krzesełka.
Tylko tak, to jest kłoda i patyki. Aha, czyli patyków muszę donieść i sto, stołek skód będą takie cztery stołki, bo to oczywiście para młoda i świadkowie też muszą być. Choć nie wiem, czy w tamtych czasach świadkowie byli na takich weselach. Ciekaw jestem, jeżeli masz jakieś informacje na ten temat, z chęcią bym się coś dowiedział, czy w tamtych czasach potrzeba było świadków. Jestem ogromnie ciekaw, natomiast no to może zrobiłem bez świadków, żeby może by było faktycznie tak bardziej przypominające starodawne obyczaje. Mi się wydaje właśnie, że świadków wtedy nie było, tylko świadkami byli w sumie całe zgromadzenie wiejskie, więc tutaj zrobimy takie dwa stołki. Tu będzie jeden. Albo wiecie co, nie stołki, co tam stołki, bierzemy ławę w końcu, tylko że, aha, bo to jest stół, dobra, tu bierzemy to. A dlaczego kłody? A znowu kłody brakuje, kurczę, ale to naprawdę kosztuje, nie dość, że kosztuje finansowo, to jeszcze kosztuje surowcowo, naprawdę. Tak wystawienie takie wesela to nie była prosta rzecz, a teraz się wydaje, że to są drogie rzeczy, co powiecie wtedy? I jak widzicie, ławy przypadły naszym gospaniom, gospodyniom do gustów, już zasiadły, już czekają, a my mamy jeszcze dużo, dużo zadań do zrobienia. Skoro już mamy ławy, trzeba oczywiście wystawić zastawę, czyli trzeba przygotować talerze, łyżki, kufle i nie tylko. To co? Do dzieła! Bierzemy się oczywiście za warsztat, tutaj w warsztacie będzie dosyć to proste do zrobienia. Zobaczmy, co mamy dostępu. Drewniana miska, drewniany talerz, drewniany kubek, spoko by była. Może jeszcze ja zerknę, wiecie co, zobaczymy, co w ogóle mamy w magazynie. Może jakieś rzeczy tutaj faktycznie znajdziemy. Butelka na miód pitny, butelka na piwo, o, to idealnie będzie, słuchajcie, mamy. Drewniana fiolka, to też się mogą rzeczy przydać, wezmę sobie ze dwie, ze trzy. Mamy tych drewnianych misek też, jak widzicie, całkiem sporo, bardzo mnie to cieszy. Pozbieramy i mamy gliniana buteleczka, no to wszystko się ponapełnia, wszystko tutaj oczywiście będzie dostarczone. Wszystko to ładnie się udekoruje i będziemy dostarczać. Średni wiklinowy kosz może też ładnie być tutaj wystawiony, ale zobaczymy. Czyli w takim razie ja biorę jeszcze trochę kłód, biorę sobie trochę rzeczy i dorobimy jakieś łyżki, może by dorobił, może by dorobił właśnie kilka różnych flakonów, flakonów, yy, różnych garnuszków. dziewięćdziesiąt pięć, co ja taki przeciążony jestem, pewnie wziąłem sobie za dużo kłód. No tak, trzydzieści cztery to jednak jest troszkę za dużo, dwadzieścia zdecydowanie tyle, co teraz mam, to wystarczy mi na długo, więc no co, idę teraz popracować na warsztacie, popracować, przygotować, aby na ostatni dzień wakacji, ostatni dzień lata, tak, tak właściwie było gotowe miejsce na imprezę, na wesele, pierwsze wesele w tym sezonie.
A w takim razie weźmiemy sobie talerzy, choć w sumie może kubek, a może łyżkę? Łyżkę, chochla to nie, ale łyżkę to bym sobie blokował. Fiolka to jak fiolka, postaw rzeczy jak cię mogę. W każdym razie odblokujmy sobie łyżki w technologii. Tylko pytanie, czy my mamy to z poziomu warsztatu, czy chaty myśliwskiej, włócznia? To raczej tutaj nie, rzeczy raczej nie to nas interesuje. Gdzie jest tutaj ta możliwość? Kurczę, to tylko to znaleźć. Drewniana łyżka, mamy. Za pięćdziesiąt i kubek za sto. No to co? Ja sobie tu teraz pokraftuję, powytwarzam. Kłoda, jeden kubek to jest, kurczę, drogi biznes. Dobra, zróbmy na osiem, os, na razie osiem kubków na wstępie. Zobaczymy, ile z tego dostaniemy. E, pięć kubków. O, to wiecie, już mamy dziesięć kubków, wystarczy. <laughs> Myślałem, że będzie gorzej, ale to zróbmy w takim razie tutaj też te łyżek. Chyba też będzie co pięć nam produkowało. Nie, po jednej. Łe, to trzeba będzie się nakroić. Zastawa rozstawiona, zobaczcie ją już o poranku, bo teraz tak naprawdę mało co tam widać. Natomiast teraz trzeba spędzić oczywiście ostatnią noc na jakich przygotowaniach? Oczywiście gotowanie potraw, aby goście mieli co jeść, aby mieli co pić. Trzeba tutaj naprawdę sporo popracować, ale spokojnie już szykuję im mięs-, mięso z sosem, pieczone mięsa, zupy kremowe i różnego rodzaju trunki. Mam nadzieję, że goście będą zadowoleni, będą długo wspominać tą wesele, które tutaj wyprawiłem. Tak prezentuje się nasz stół biesiadny, tak prezentuje się miejsce do naszego wesela. Mam nadzieję, że goście będą zadowoleni z tych potraw, które przygotowałem, z tych trunków, które tutaj porozlewałem do naszych kufli i naszych buteleczek. Mam nadzieję, że goście będą zachwyceni. Natomiast jeszcze brakuje mi jednego elementu, jednego zasadniczego elementu, bez którego ja nie widzę, żeby mogło tutaj się wszystko odbyć. Wprawdzie tak, myślę o świniaku narożnie, ale chyba tego nie da rady zrobić, więc jak skoro nam świniaka się nie da, to chociaż kamienne ognisko. Kamienne ognisko, które na pewno będzie się świetnie prezentowało, a nawet tutaj w tym miejscu możemy postawić, sądzę, że jak najbardziej. Tylko tak, kamienne ognisko szukamy, szukamy tutaj. Piękne kamienne ognisko w tym oto miejscu, proszę, idealnie. I teraz tylko czekamy na przyjście wieczora, żeby zacząć świętować ostatnim latem tego roku. Ostatnim dniem lata tego roku będzie uczta weselna. Jesteśmy gotowi do oświadczyn, czy będą one przyjęte. Oczywiście moją wybranką jest niezmiennie Lorelei.
How can I help you?
Lorelei, moja droga, po romansie, mam coś dla ciebie, piękna. Nigdy w życiu nie czułem się tak zakochany, aż mnie to przeraża, jednak wolę spędzić całe życie w strachu niż zaczerpnąć chociażby jeden oddech bez ciebie jako mojej żony u boku.
Ja też się boję, całe życie bałem się uczyć, ale teraz byłabym poszczęś- yy, przeszczęśliwa, będąc przerażoną razem z tobą. Uczyniłaś mnie najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. I uwaga, rozpoczynamy wesele! I takim oto klimatem żyli długo i szczęśliwie. Co ciekawsze, my też możemy, słuchajcie, możemy w tym momencie zasiąść i mamy naszego Racimira, tak nasza postać wygląda. I tak nasze wesele wygląda. Wprawdzie nie ma chyba jednego, jednej z obywatelek naszej osady, ale chyba nie przyjęła zaproszenia. No cóż, nowa, nowa, więc pewnie się nie czuła pewnie, żeby przyjąć. Witam, moja żono, witam. Mamy jesień i mamy także żonę. No i właśnie pewnie wielu z was na długo to czeka, na, na to czekało. Mamy małżonkę, z którą możemy porozmawiać i proszę cię, moja droga, już y, chciałem coś. Jak się miewa wasze małe królestwo? Bez problemów. A już z romansem, słuchaj, no dziecko jeszcze nie, ale mam dla ciebie coś wyjątkowego. E, przepraszam, znaczy e, miałem w planach coś, e, nie, nieważne, zaraz coś ci przyniosę. Poczekaj, najdroższa, poczekaj, jeszcze prezent, prezent ślubny, zapomniałem po ślubie, teraz sobie przypomniałem, tak, już wytrzeźwiałem, już po ślubie mamy, słuchajcie, dla niej prezent. Mamy oczywiście narzutę, narzutę, którą gdzieś tam zdobyłem z jakiegoś e, dziwnego miejsca. Hmm, tylko tak właśnie z tych namiotów. Moja droga, moja droga, proszę. Proszę, dla ciebie, proszę, moja droga, mam coś dla ciebie, narzuta. A, sympio, sympatia plus dziesięć, to naprawdę miłe, dziękuję. I oczywiście ona na razie nie chce, a dlaczego jej dałem ten prezent, który jest wart pięćset monet? Z prostego powodu, yy, gdyż chcę zrobić achievement przez dwa lata, moja żona ma dostawać ode mnie prezenty. Jest taki achievement na Steamie i tak jak powiedziałem, chcę zrobić wszystkie achievementy tej gry. Zobaczymy, czy mi się to powiedzie. I to tak naprawdę także na dziś tyle, jeżeli chodzi o Medieval Dynasty. Mam nadzieję, że to wesele, które zaprezentowałem, ta uczta, którą przygotowałem, wam się podobała i będziecie chcieli dłużej zostać ze mną w Medieval Dynasty. Mam nadzieję, że taki żar jeszcze do tej gry jeszcze jest, że chcecie troszkę jej poglądać i razem ze mną zobaczyć, co jeszcze tam ona skrywa, bo tak naprawdę dopiero jej poznaliśmy do dosłownie odrobinę. Więc jestem ogromnie ciekaw, co jeszcze nam przydarzy. Natomiast jeżeli ten odcinek wam się podobał, pamiętajcie o łapkowaniu, polecaniu, komentowaniu. Pozdrawiam was, Staniu. Na razie, hej!